Siemano widzowie!
Siema, siema, tu Alański 9
Siema!
Dzisiaj gramy w Fortnite'a
i Boss Wiktor. Dobra. Gramy dzisiaj w Battle
i tak, Battle Royale i próbujemy robić dzisiaj wina, jak to codziennie.
ze Filipusz. Oczywiście,
I piszcie w komentarzach niki, to z wami zagramy.
Oczywiście wiecie, co musicie zrobić, polajkować i subskrybować.
Tak.
A jak tego nie zrobicie, to nie zdacie, <laughs> nie zdacie.
Czego nie zdają?
<laughs> Dobra, no.
Dobra, nieważne.
Klasy nie przejdą, czy co?
Ej, czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę.
Dobra widzowie, pod tym odcinkiem musi być 8 lajków i będzie git.
50 łapek.
8.
I subskrybuj Filipusz kanał
8 subskrypcji 250.
Tak.
i was musicie subskrybować.
Bo Wiktor trochę ci mikrofon zacina.
No trochę go zacina.
No.
No, wiem.
Ale dobra. Na biedę da słychać, nie?
Nieważne.
No.
Najlepiej, że mnie słychać. To jest ważne.
No.
I w komentarzu, czy chcecie z nami zagrać.
To jest.
Podajcie niki w komentarzach.
Dobra.
I Filip w tamtym odcinku, który wczoraj nagrywaliśmy, musisz, Filip, włączyć w tamtym odcinku, którym nagrywaliśmy wczoraj, komentarze, bo nie są włączone.
Podajcie ja też, ja też.
Tu albo tu.
Dobra.
Lecimy tam.
Tam, tam. O, już nie ma tego.
Trochę nawet sam raz trochę daleko, nie?
A już nie ma tego świętego Mikołaja, co go dym pchał.
Dobra. Ja mogę, wpiszcie w komentarzach u Filipa, to ja was dodam.
Tak.
No.
Ja się jak coś nazywam Alański 9.
Tak jest.
Przecież widzą to.
Widzą, ale mogą dokładnie tego nie widzieć, bo trochę może...
Dokładnie, dokładnie to...
Zależy.
Wiesz.
To nie wiem.
Na razie dokładnie widać i niedokładnie.
Niebieska pompa i kit. Jeszcze na dwa strzały.
Niebieska pompa na sam starcik.
No, to jest eleganckie.
No to jest fajne, że ty masz już pompę. Ale żadnej broni jeszcze nawet nie mam.
Szybko strzelna. Strzelają do mnie.
Ja mam samą amunicję jak coś.
Jakiś bambik. Ej, no ja go na strzała zrobiłem, nie?
Rzucimy go w to. Patrz to.
Ej,
Odejdź! Alan.
Ma ktoś duszka?
Teraz ja go, bo ja go chcę rzucić w granaty. No zaraz będę miał duszka.
No to chodź do mnie, Filip.
Czekaj, Alan, czekaj, zostaw, nie zabijaj go. Patrz to. Idę, idę.
Chodź, chodź, chodź z tym. Chodź z...
Duchem.
Tak, z duchem.
Dobra.
I tutaj musimy iść.
Jakaś nowa strzelba. Nie wiem.
Tu, chodź do mnie.
Masz. Idę, idę.
Chodź za mną. Potrzebuję skrzyni. Znaczy tego duszka.
Ej, bo ty już tam jesteś, nie?
No, jestem tutaj już.
To ja szukam duszka.
Elo, Alański. Gdzie to było teraz?
A obojętnie jaki duszek może być, nie? Mam duszka.
No, obojętnie.
Ty gluta, nie duch.
Ej, w którym miejscu to teraz było?
Gdzie wy jesteście w ogóle?
No, w tym. Tutaj.
Mhm.
Jesteśmy w tej dziurze.
No wiem, wiem gdzie.
To tu jest. To tutaj jest. Chyba. Nie, gdzie to jest?
A wyjdziecie na chwilę?
Gdzie ta dziura jest? Jak? Nie da się stąd wyjść.
No. Bo ja nie wiem, gdzie wejść. Ja. O, tu coś jest.
Tutaj.
Tu, dobra. Ja.
Do wody. Gdzie to teraz było?
To było to. Patrz.
Tutaj?
Jeps.
Dobra, idę po skrzynię.
Ja też, ja też, ja też.
Tutaj niszczy, niszcz, niszcz, niszczmy to.
A tu co? A.
Niszczę. Dobra, idę po skrzynię.
Ja biorę blue. O, ja to biorę, ja to biorę, ja to biorę, ja to biorę, ja to biorę.
No czemu tu są same te, których nie chcę?
Tu też jest dobry. No, ja jestem cały już fioletowy, nie?
Ja nie.
No, cały.
Ja mam chociaż nie jesteś już. Halo?
Dobra, widzowie, już jestem. Stojak runął do nagrywania po prostu i wiecie.
Czasami tak się zdarza, nie?
A ja muszę iść do was.
Ej, panowie, idziemy teraz na tego.
Na tego?
Na safe.
Na safe?
No, ja biorę tego ducha i ja idę.
Gdzie?
Trzeba do kibla, chodźcie, do kibla.
To chodź. Ja mam tutaj kibla.
Wyjdź, o. Teraz idziemy tu, może zdążymy.
Chodźcie.
Idę, idę, idę.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. A ja mam sztucer i duszek kolejny.
To weź duszę, weź duszę.
Nie chcę tego. Po co? Ej, tutaj są typy chyba. Patrz.
Gdzie masz? Tam się biliśmy, tam już nie ma.
A, to tutaj się biliście.
No, mam typa, no. Ładnie, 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 Bambik. Ej, Bambik, dobra.
Gdzie ten Bambik? Ej, to jest Bambik faktycznie.
No. Do widzenia, dobranoc.
Gdzie jest ten safe?
A co to robi?
Tu jest typ jeszcze.
A.
Chyba.
Tak?
No. Chyba, bo tu ktoś tym strzelił. Idziemy do tego sejfu?
No, idziemy.
Idziemy.
To no...
No to chodźmy, bo idziemy w ogóle nie w tą stronę.
Jak nie? A nie, nie dojdziemy, nie damy rady.
To tam jest...
Dobra, ja idę tu. Gdzie?
To ja idę z tobą twoim, jak będzie... Tutaj, to jest fura.
Auta są, auta są.
Bierz swoje Porsche. Bierz swoje Porsche. Dobrze.
Angiek, wejdź na nasze auto. I pojedziemy.
Nie kucaj, bo spadniesz. Ej,
O nie!
zawracaj się, no czemu? Arajski, czemu ty nic nie gadasz?
Bo mi trochę się zacina mikrofon, zaciął mi się.
Aha.
I tak czasami jest.
Aha.
No restartuję się.
O, ty tutaj.
Dawaj go, dawaj go.
Dobra.
Wola, ale auto.
Dawajcie, podjeżdżam.
Ja wychodzę, wychodzę. A ty zabili się?
Nie ma, ej, gdzie on jest?
Ej, to jest tu.
O, ktoś ma Lambo takie dobre.
Ale Tesla, pato. Ja uciekam.
Ej, pomocy, pomocy, pomocy.
Ja uciekam, daj mi.
Daj mi! Nie!
Ja ucieknę!
Dobre auto tutaj ładne jest.
Ja ucieknę!
Cyber.
Dobra, to uciekaj. To są dobre typy. Jaką oni mają Tesle mają.
No wiem, że są dobre.
Jaką oni mają Tesle.
Myślisz, że czemu ciągle gazuję jak ucieknę? Nie, no jeszcze auto mi się wywaliło.
Wjeżdżaj w nich, jesteś dobrym graczem.
Nie powiedziałbym. Ej, oni pewnie pojechali za pogonią za mną. A ja uciekłem w góry, to ja muszę uciekać tu.
A, i widzowie będą codziennie filmiki.
No, bardzo prawdopodobne. Chyba że w szkole będę miał jakiś tam sprawdzian, to pewnie nie będzie.
Nie uciekli chyba.
Słyszę Tesla. No, słyszę.
Za tobą jedzie.
No.
Cała czwórka.
To jedzie coś za mną, czy nie?
Nie wiem.
Ja też już nie wiem.
Sprawdź. Jedź na furgonetkę. Czy na co, jak to się nazywa.
No, furgonetka. Tu ktoś chyba kogoś leczy.
I dwa razy... Nie. I dwa naraz zrobisz.
Postaram się.
To dwa naraz zrobisz.
No chyba tak.
Chyba tak będzie.
No dodać też.
Dobra.
Tak, dwa naraz.
Halo.
Halo, no słyszymy cię.
Słychać?
Słychać.
Halo?
Tak.
Dobra.
Halo.
Się.
Słychać.
Ej! Gdzie? Ej, pierwszy raz mi się lotnia popsuła.
Co ci się popsuło?
Bo i tak lotnia. Jakoś tak nie była dobrze ustawiona, była tylko krzywo ustawiona.
Chce ktoś fioletową pompę?
Tutaj ktoś... Ja chcę.
To chodźcie do mnie. Chyba że nie będzie.
Gdzie?
Nie, nie ma, nie ma. Aj. Dobra, to on coś postaram się tu ogarnąć.
O, spadłem już. Prawie.
Siema.
O, elo.
Na prawo idź. Na prawo, na prawo.
Wchodzę do tu. No idę na prawo.
To dobrze.
Ale dzisiaj ładnie pada śnieg, nie?
No ja nie lubię, ja nie.
No pada.
Piszcie w komentarzach też, czy u was też pada śnieg.
Tak, tak.
To przecież nie może serduszko.
Ale Filip najpierw musi włączyć komentarze, bo wczoraj
No, musi włączyć, bo wczoraj nie włączył.
no nie włączył,
Wiem.
Nie włączyłem?
więc ników nie włączyłeś.
Nie włączyłeś, nie. Czekajcie, ja muszę zawrócić. Tutaj strefa.
Musisz włączyć komentarze i
No.
Ej, kto chce, żeby zeskoczyć z tego?
Ja chcę,
Ja.
Dobra,
Ja.
dajcie.
to dawaj.
Nie!
<laughs> Ej, to...
Spadłem.
Dobra, ej, uciekaj, strefa!
Ej, burza!
Burza.
No super, pomocy.
Nie.
Dobra, ja po niego biegnę.
Ja się poświęcę.
Nie poświęc, dobra, uciekaj samochodem. Ty.
Dawaj, biegnij.
No weźcie, chodźcie!
Nie da się. Nie da się. Nie da się.
Na dach!
Czekaj.
Na dach go wrzuć.
Na dach.
Dobra, uciekaj.
No nie
No tu!
Nie.
spadliśmy.
Chodźcie teraz, teraz, teraz!
Dobra, nie mogę.
Ja!
No ja
<laughs>
nie mogę wyjść stąd.
No dalej!
Czekaj, ja go... No nie.
Podnieś mnie!
Nie mogę cię podnieść. Czekaj, musimy tutaj, dawaj, tu.
Nie mogę, jak już ginę.
Weź go kartę, aby! Chłopie, ja zaraz umrę!
Dobra.
Weź kartę!
Dobra, biorę kartę.
Chodź, szybko!
Dobra. Ej, kartę muszę zabrać.
Szybko, bo ja nie mam leczenia!
Kartę.
Alan! Kartę!
Dobra, ja nie mogę, dobra.
Chodź, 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 chodź.
Biorę, uciekaj.
Ja mam 50 HP.
Mam kartę. Szybko. Szybko, ja mam 50 HP.
Jedź, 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 jedź.
O, w dupę.
Ale się wpakowaliśmy.
Widzowie, co tutaj się dzieje?
Ale się wpakowaliśmy.
Ło!
To...
To akurat była akcja mocna.
No.
No, była, była.
Strasznie.
Dobra, dawaj, tutaj startujemy ich, dobra. A buduję. Ja go zrestartuję.
Jeszcze nas leczą, widzisz to?
Dobra, muszę, dawaj, muszę się uleczyć jeszcze.
Dawaj mi tego gluta mojego.
Ale nie można, czekaj, musisz poczekać chwilę, żeby go wywalić trzeba.
A no to go wyrzuć za kupa po prostu.
Czekaj. Dobra, tu tego wywalę.
Chodźcie do auta.
O.
Dobra.
Coś tu jedzie.
Chodźcie do auta.
Uleczcie mnie, on ma mnie uleczyć, ten glutek. Dawajcie tutaj, bo to jest ten glutek i uleczy.
Dobra, ja jadę.
Dobra, Alan.
Dobra, ej, czekajcie chwilę.
Auto tam masz.
Tak? O, to nie klasę, dobra.
Tak, auto jest. Jadymy. Widzowie, jedziemy.
To ja za wami popędzę trochę.
No to popędź, bo... Ej, strzelają!
Ej, typy tam jest! Tam jest typ! Tam tutaj.
Siadamy?
Dobra, ja go pokonuję. To jest bambik jakiś. Ma skina Bambika.
Gdzie? On ma skina Bambika faktycznie.
Nie, nie mogę wtrafić.
Zginął! Zginął!
Nie.
Anonimowy.
Ja mam fraga, wy macie ile fragów?
Ja mam... Chce ktoś taką?
Ktoś jedzie.
Uciekaj! Alan!
Siadaj!
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Siadaj!
Jedź! Gaz! Shift! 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 Shift!
Dawajcie!
Nie mam shiftu.
Uciekaj!
Szybko!
Nie, popsuło się.
Daj mu!
Jest w aucie!
Daj!
Ktoś jest w aucie naszym!
Ej, no. Dobra, on nam psuje. Uciekamy.
Daj mu!
Uciekamy, bo ktoś jest w aucie naszym.
Uciekaj! Filip!
A Cibenia!
No i zdedłem, no. Ja.
Ci fuck!
Go zabić. No i
Fuck!
Dobra, dziewiąte miejsce. Na bossa będzie.
Dobra!
Oni mnie za stronę nie dają.
Dawajcie.
Dajcie gotowość albo do...
Pasuje. No to co, widzowie? Kończymy odcinek. Na razie. No, to było na tyle.
Nara.